W sercu Warszawy, w jednym z najwyższych budynków biznesowych przy ulicy Emilii Plater, mieściła się siedziba korporacji Nowoczesne Rozwiązania. Firma słynęła z innowacyjnych projektów technologicznych, ale atmosfera w biurze była napięta jak struna skrzypiec. Kierownik działu marketingu, Marcin Kowalski, człowiek o ostrych rysach twarzy i jeszcze ostrzejszym charakterze, zasłynął z surowych zasad dotyczących dress code'u. Tego deszczowego poniedziałku, gdy krople bębniły w okna na 20. piętrze, do biura weszła młoda kobieta. Miała na sobie zwykłe dżinsy, przetarte tenisówki i prostą bluzę z kapturem. Jej długie, ciemne włosy były związane w zwykły kucyk, a na twarzy nie było śladu makijażu. Wyglądała jak studentka, która zgubiła się w świecie biznesu. Anna Nowak, bo tak się nazywała, trzymała w dłoniach teczkę z dokumentami i rozglądała się niepewnie po luksusowym lobby. Nie wiedziała jeszcze, że za kilka minut jej życie obróci się do góry nogami, a prawda, którą ukrywała, wstrząśnie całą firmą jak trzęsienie ziemi. Anna podeszła do recepcji, gdzie siedziała elegancka recepcjonistka o perfekcyjnie ułożonych włosach i nienagannym makijażu. Kobieta spojrzała na nią z góry, jakby Anna była niewidzialnym pyłkiem na jej idealnie wyprasowanym garniturze. Dzień dobry, szukam pana Marcina Kowalskiego, powiedziała Anna cichym, ale pewnym głosem. Ma pani umówione spotkanie? Zapytała recepcjonistka, nie odrywając wzroku od ekranu komputera. Tak, jestem Anna Nowak. Powinnam być wpisana na listę. Recepcjonistka przewertowała kalendarz z wyraźną niechęcią. Nie widzę żadnej Anny Nowak. Czy jest pani pewna, że to dzisiaj? Anna sprawdziła telefon. Tak, dziś o 10:00. To bardzo ważne spotkanie dotyczące nowego projektu. Słucham, czy mogłaby pani poczekać? Recepcjonistka wzięła słuchawkę. Panie Kowalski, jest tu jakaś dziewczyna, która twierdzi, że ma z panem spotkanie. Anna Nowak. Tak, rozumiem. Po kilku minutach z windy wyszedł Marcin Kowalski. Był to mężczyzna po 40, w idealnie skrojonym garniturze, z lśniącymi skórzanymi butami i złotym zegarkiem, który błyszczał przy każdym ruchu. Jego spojrzenie było zimne jak lodowaty wiatr z Tatr. Kiedy zobaczył Annę, jego twarz wykrzywiła się z niezadowolenia. Spojrzał na nią od stóp do głów, jakby oglądał coś nieprzyjemnego. Pani Anna Nowak? Zapytał tonem pełnym pogardy. Czy pani wie, gdzie się pani znajduje? Anna poczuła, jak jej policzki płoną. Tak, jestem na spotkaniu w sprawie projektu marketingowego dla... Proszę spojrzeć na siebie, przerwał jej Kowalski. To jest poważna firma, nie sklep z używaną odzieżą. Nasi klienci oczekują profesjonalizmu, a nie tego. Wskazał na jej strój gestem pełnym obrzydzenia. Anna poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Nie po to przyjechała z drugiego końca miasta, żeby być upokarzana przez aroganckiego kierownika. Panie Kowalski, Rozumiem, że wygląd ma znaczenie, ale... Anna próbowała zachować spokój, choć jej głos lekko drżał. Żadnych ale, warknął Kowalski, podnosząc głos tak, że kilka osób w lobby odwróciło się w ich stronę. Czy pani ma pojęcie, ilu ludzi chciałoby pracować w tej firmie? A pani przychodzi tutaj ubrana jak bezdomna? Recepcjonistka chichotała dyskretnie, kryjąc uśmiech za dłonią. Dwóch pracowników przy automacie z kawą przystanęło, żeby posłuchać spektaklu. Anna poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu i gniewu. Panie Kowalski, moim zdaniem liczy się to, co człowiek ma w głowie, a nie to, co ma na sobie. Ha, filozofia ulicy, prychnął Kowalski. W tej firmie liczy się profesjonalizm, imidż, reputacja. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby klienci widzieli takich pracowników. Ale ja nie jestem jeszcze pracownikiem, jestem tutaj na spotkanie w sprawie. Nie ma żadnego spotkania, przerwał jej brutalnie. Nie z kimś, kto wyglądają jak pani. To jest firma warta miliony złotych, a nie ośrodek pomocy społecznej. Anna zacisnęła pięści. Przez 23 lata życia nauczyła się być cierpliwa, skromna, niewidoczna, ale to było za dużo. Pomyślała o swoim ojcu, który zawsze uczył ją, że prawdziwa wartość człowieka tkwi w jego charakterze, nie w cenie ubrań. Rozumiem, powiedziała powoli, próbując opanować trzęsący się głos. A więc sądzi pan, że można oceniać ludzi po wyglądzie? Oczywiście, że tak. Pierwsze wrażenie to wszystko w biznesie, a pani pierwsze wrażenie jest żałosne. Kowalski spojrzał na zegarek. Marnuję czas. Proszę się stąd wynosić, zanim zadzwonię po ochronę. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można by ją było kroić nożem. Anna stała nieruchomo, trzymając teczkę tak mocno, że jej knykcie pobielały. W jej oczach pojawiły się łzy, nie ze smutku, ale z wściekłości na niesprawiedliwość. To był moment, kiedy wszystko miało się zmienić. Anna odwróciła się powoli w stronę wyjścia, ale nagle się zatrzymała. Coś w jej postawie się zmieniło. Prostsze plecy, pewniejszy krok. Odwróciła się z powrotem do Kowalskiego. Wie pan co, panie Kowalski? Jej głos brzmiał teraz inaczej, spokojniej, ale z stalowym podtekstem. Ma pan rację. Pierwsze wrażenie to wszystko. Kowalski zmarszczył brwi, zaskoczony zmianą w jej tonie. I moje pierwsze wrażenie o panu jest takie, że jest pan aroganckim, małostkowym człowiekiem, który sądzi, że może traktować ludzi jak śmieci tylko dlatego, że ma ładny garnitur. Co? Kowalski zrobił się czerwony na twarzy. Jak pani śmie? Śmiem, bo to prawda. Anna otworzyła swoją teczkę i wyjęła z niej dokument. A wie pan, co jest najśmieszniejsze w całej tej sytuacji? W lobby panowała teraz kompletna cisza. Nawet recepcjonistka przestała udawać, że pracuje. To, że firma, w której pan pracuje, została założona przez człowieka, który zaczynał od zera. Człowieka, który nauczył swoją córkę, że prawdziwa elegancja to szacunek dla innych ludzi, niezależnie od tego, jak wyglądają. Kowalski patrzył na nią z mieszaniną gniewu i zdziwienia.
O czym pani mówi? Anna rozłożyła dokument na recepcji. Mówię o swoim ojcu, Stanisławie Nowaku, założycielu i właścicielu tej firmy. Słowa zawisły w powietrzu jak bomba przed eksplozją. Recepcjonistka wydała z siebie cichy jęk. Kowalski stał jak zamurowany, z otwartymi ustami. Niemożliwe, wyszeptał. Bardzo możliwe. Jestem Anna Nowak, córka Stanisława Nowaka. Przyszłam tutaj incognito, żeby zobaczyć, jak naprawdę funkcjonuje firma mojego ojca. Chciałam sprawdzić, czy ludzie traktują tu innych z szacunkiem. Anna spojrzała mu prosto w oczy. Gratulacje, panie Kowalski. Test nie zdał pan celująco. Kowalski pobladł jak ściana. Jego pewność siebie znikła w mgnieniu oka, jakby ktoś wyciągnął wtyczkę z gniazdka. Kowalski stał jak słup soli, a jego twarz przechodziła przez wszystkie odcienie bieli. Ręce mu się trzęsły, gdy próbował coś powiedzieć. Pani żartuje, prawda? Jego głos brzmiał jak szelest suchych liści. To jakiś test ukryty kamerą. Anna spokojnie złożyła dokument z powrotem do teczki. Nie żartuję, panie Kowalski. I nie ma tu żadnych kamer. Jest tylko prawda. Recepcjonistka wstała z krzesła tak szybko, że prawie je przewróciła. Przepraszam panią bardzo, ja nie wiedziałam. Jąkała się, jej perfekcyjny makijaż już nie wydawał się taki ważny. Oczywiście, że pani nie wiedziała. Anna spojrzała na nią łagodnie. Ale jak pani mnie traktowała? Z pogardą, jakbym była nikim. Pracownicy, którzy wcześniej przyglądali się z rozbawieniem, teraz szybko rozeszli się w różne strony, jakby nagle bardzo zajęli się swoimi sprawami. Lobby, które przed chwilą było pełne ciekawskich spojrzeń, teraz puste i cicho jak kościół. Kowalski próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Panno Nowak, przepraszam, ale skąd mogłem wiedzieć? Pani ojciec nigdy o pani nie wspominał. Ojciec szanuje moją prywatność. Ale co ważniejsze, to nie zmienia faktu, jak pan traktuje ludzi. Anna podeszła bliżej. Wie pan, co robię na co dzień? Studiuję psychologię i pracuję w schronisku dla bezdomnych. Tam poznałam prawdziwą wartość człowieka. Kowalski spocił się pod swoim drogim garniturem. Proszę mi pozwolić to wyjaśnić. Ja tylko chciałem. Chciał pan co? Upokarzać ludzi? Pokazywać swoją władzę? Anna pokręciła głową. Wie pan, co powiem ojcu po tym wszystkim? Proszę, proszę nie mówić mu o tym, ja mogę to naprawić. Proszę mi dać szansę. Kowalski wyglądał teraz jak mały chłopiec, który prosił o przebaczenie. Anna westchnęła. Panie Kowalski, czy ma pan pojęcie, ilu ludzi może pan tak traktować każdego dnia? Ilu talentów pan odrzuca, bo ktoś nie ma odpowiedniego ubioru? Cisza była tak głęboka, że słychać było tykanie zegara na ścianie. Nagle do lobby wszedł wysoki, elegancki mężczyzna w średnim wieku. Miał siwe włosy, ciepłe oczy i uśmiech, który momentalnie rozjaśnił ponurą atmosferę. To był Stanisław Nowak, właściciel firmy. Anna, kochanie, zawołał, podchodząc do córki z otwartymi ramionami.
Nie spodziewałem się cię tutaj. Kowalski poczuł, jak jego świat się wali. To była prawda. Anna rzeczywiście była córką szefa. Tato. Anna objęła ojca, ale jej głos był napięty. Musimy porozmawiać. Stanisław zauważył atmosferę i spojrzał na Kowalskiego, który stał blady jak prześcieradło. Co się tutaj dzieje? Zanim Anna zdążyła odpowiedzieć, recepcjonistka wybuchnęła płaczem. Panie Nowak, ja nie wiedziałam. Gdybym wiedziała, że to pani córka, nigdy bym jej tak nie potraktowała. Jak ją potraktowałaś? Stanisław zmarszczył brwi. Kowalski poczuł, że to jego ostatnia szansa. Panie Nowak, to nieporozumienie. Pana córka przyszła tutaj, nieformalnie ubrana i ja myślałem, że to ktoś z ulicy. Z ulicy? Stanisław spojrzał na niego ostro. Marcin, co pan mówi? Anna położyła rękę na ramieniu ojca. Tato, przyszłam tutaj incognito, żeby zobaczyć, jak naprawdę działa nasza firma. Pan Kowalski wyrzucił mnie z biura, nazywając bezdomną, bo nie podobał mu się mój ubiór. Stanisław pobladł. Marcin, czy to prawda? Ja tylko... Kowalski jąkał się jak dziecko. W tym momencie z windy wyszła Katarzyna Wiśniewska, zastępczyni dyrektora DUS HR. Była to energiczna kobieta po 50, znana z tego, że nie gryzła się w język. Stanisław, szukałam cię wszędzie. Mamy problem z... A przerwała, widząc napięcie. Przepraszam, przeszkadzam? Nie, Kasiu, wręcz przeciwnie. Stanisław spojrzał na Annę. Opowiedz pani Wiśniewskiej, co się stało. Anna szczegółowo relacjonowała całe zajście. Z każdym słowem twarz Katarzyny robiła się coraz bardziej surowa. Marcin, powiedziała w końcu Katarzyna lodowatym tonem. Do mojego biura. Teraz. Kowalski wiedział, że jego kariera właśnie się skończyła. Anna patrzyła, jak Kowalski idzie w stronę windy z opuszczoną głową i poczuła dziwną mieszankę satysfakcji i smutku. Przez chwilę żałowała, że wszystko tak się potoczyło. Kochanie, czy wszystko w porządku? Ojciec położył jej rękę na ramieniu. W jego oczach malowała się troska. Nie wiem, tato. Może poszłam za daleko. Anna westchnęła. Może powinnam była od razu powiedzieć, kim jestem? Stanisław pokręcił głową. Robiłaś to, co uważałaś za słuszne. A ja jestem dumny, że moja córka ma odwagę stanąć w obronie sprawiedliwości. Recepcjonistka nadal stała przy swoim biurku, ocierając łzy. Anna podeszła do niej. Jak masz na imię? Zapytała łagodnie. Monika. Dziewczyna ledwie słyszalnie wyszeptała. Moniko, ile masz lat? 24. Anna uśmiechnęła się smutno. Prawie tyle samo, co ja. Słuchaj, nie jestem zła na ciebie. Rozumiem, że tylko robiłaś to, czego cię nauczono. Ale ja byłam okropna. Monika zaczęła płakać jeszcze bardziej. Byłaś, ale każdy zasługuje na drugą szansę. Anna spojrzała na ojca. Prawda, tato? Stanisław skinął głową.
Oczywiście, ale musimy porozmawiać o kulturze pracy w naszej firmie. W tym momencie Anna zauważyła, że przez szklane drzwi patrzy na nich młody mężczyzna. Miał około 30 lat, ciemne włosy i inteligentne oczy za okularami. Wyglądał na zmartwionego. Kto to jest? Zapytała. To Piotr Kowalczyk, nasz nowy analityk, odpowiedział Stanisław. Pracuje dopiero od miesiąca. Piotr wahał się przez chwilę, potem podszedł do nich. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedział niepewnie, ale słyszałem o tym, co się stało i chciałbym coś powiedzieć. Słucham. Stanisław zachęcił go gestem. Pan Kowalski to nie jedyny problem. Wielu pracowników tutaj traktuje innych źle, jeśli uważają, że są poniżej ich poziomu. Widziałem to wielokrotnie. Piotr spojrzał na Annę z szacunkiem. To, co pani zrobiła, to było odważne. Anna poczuła, że sytuacja staje się coraz bardziej skomplikowana. To nie był tylko problem jednego człowieka. To była kultura całej firmy. Co masz na myśli, mówiąc o innych pracownikach? Stanisław spojrzał na Piotra poważnie. Piotr rozejrzał się nerwowo, jakby sprawdzał, czy nikt ich nie podsłuchuje. Panie Nowak, to może nie jest odpowiednie miejsce. Mów śmiało. Anna zachęciła go. Chcę usłyszeć prawdę. Okej. Piotr wziął głęboki oddech. W dziale księgowości pani Janina Kowal krzyczy na młodszych pracowników przy wszystkich. W dziale IT Tomasz Górski odmawia pomocy ludziom, którzy jego zdaniem nie wyglądają na programistów. A w sprzedaży? W sprzedaży co? Naciskał Stanisław. Agnieszka Zawadzka nie przyjmuje kandydatów na rozmowy kwalifikacyjne, jeśli nie mają drogich ubrań. Mówi, że nie reprezentują firmy. Anna poczuła, jak w żołądku rośnie jej knur. Ile osób może przez to cierpieć każdego dnia? Nagle z windy wyszedł mężczyzna w średnim wieku. Tomasz Górski, szef IT. Miał na sobie drogi golf i sport jacket, ale jego twarz była czerwona ze złości. Panie Nowak, podszedł szybko. Słyszałem, co się stało z Kowalskim, to skandal. Jak można zwolnić kierownika za to, że pilnuje dress code'u firmy? Stanisław zmarszczył brwi. Nikt nie mówił o zwalnianiu, ale wszyscy już o tym gadają i słuchaj, Stanisław, jeśli zaczniemy przyjmować każdego obdartusa z ulicy, to klienci uciekną od nas jak od zarazy. Anna poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Obdartusa z ulicy? Tomasz dopiero teraz zauważył Annę i spojrzał na nią z pogardą. A to ta dziewczyna od całego zamieszania. Słuchaj, panienka, może w twoim schronisku dla bezdomnych można chodzić w łachmanach, ale to jest poważny biznes. Tomasz, Stanisław podniósł głos. Ty wiesz, z kim rozmawiasz? Z jakąś aktywistką społeczną, która chce zrujnować naszą firmę swoimi lewackimi ideami? Cisza, która zapadła, była gęsta jak smok. Piotr zrobił krok do tyłu. Monika zakryła twarz rękami. Anna spojrzała na ojca, potem na Tomasza. Wie pan co? Ma pan rację. Jestem aktywistką. Aktywistką, która walczy o godność każdego człowieka. Ha! Wiedziałem.
Tomasz uśmiechnął się triumfująco. I jestem córką właściciela tej firmy. Uśmiech zniknął z twarzy Tomasza jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Tomasz Górski stał jak rażony piorunem. Jego twarz przechodziła przez różne odcienie czerwieni, aż w końcu stała się fioletowa. To niemożliwe, wyjąkał. Stanisław, powiedz, że to żart. Stanisław położył rękę na ramieniu córki. To nie żart, Tomasz. To moja córka Anna. W tym momencie z biura HR wybiegła Katarzyna Wiśniewska z telefonem przy uchu. Wyglądała na bardzo zdenerwowaną. Stanisław, mamy problem, powiedziała, rozłączając się. Właśnie dzwoniła Agnieszka z działu sprzedaży. Podobno rozpętało się piekło na całej firmie. Wszyscy mówią o tym, co się stało. Dobrze czy źle mówią? Zapytała Anna. I tak, i tak. Połowa pracowników się cieszy, że w końcu ktoś pokazał Kowalskiemu, gdzie jego miejsce. Druga połowa boi się, że zaczniemy zatrudniać każdego bez względu na standardy. Piotr odchrząknął. Przepraszam, ale może ja coś dodam. Rozmawiałem z kilkoma osobami z różnych działów. Mów, zachęcił go Stanisław. Jest grupa młodszych pracowników, którzy od dawna czuli się źle traktowani przez starszych kolegów. Oni popierają to, co zrobiła pani Anna. Ale jest też grupa starszych pracowników, którzy uważają, że to atak na ich pozycję. Tomasz odzyskał głos. Anna, przepraszam, nie wiedziałem, ale musisz zrozumieć, że w biznesie image to wszystko. Image? Anna spojrzała na niego ostro. A co z talentem? Z umiejętnościami? Z charakterem? To też ważne, ale... Ale co? Ale jeśli ktoś nie ma pieniędzy na drogie ciuchy, to może iść do diaska. Anna poczuła, jak znowu narasta w niej gniew. Stanisław westchnął głęboko. Kasia, zwołaj spotkanie wszystkich kierowników działów na jutro rano. Musimy to przedyskutować. Już dzwonię. Katarzyna wzięła telefon. Tato. Anna położyła rękę na jego ramieniu. Może to ja powinnam przeprowadzić to spotkanie. Ty? Stanisław spojrzał na nią zaskoczony. Tak. Skoro jestem częścią problemu, to może powinnam być częścią rozwiązania. Tomasz pobladł jeszcze bardziej. Błagam, nie rób ze mnie kozła ofiarnego. Anna spojrzała na niego z litością. Nikt nie chce robić z pana kozła ofiarnego. Chcemy tylko stworzyć miejsce, gdzie wszyscy czują się szanowani. Nagle do lobby weszła Agnieszka Zawadzka, kierowniczka działu sprzedaży. Była to kobieta po 40, w perfekcyjnie dopasowanym kostiumie i z fryzurą, która kosztowała więcej niż miesięczna pensja przeciętnego pracownika. Stanisław, zawołała ostrym głosem. Musimy natychmiast porozmawiać. Za nią szedł Marcin Kowalski, wyraźnie zdenerwowany, z czerwonymi oczami. Agnieszka, teraz nie. Stanisław próbował ją powstrzymać. Teraz, bo firma leci w dół. Agnieszka spojrzała na Annę z pogardą. Przez tę małą rewolucjonistkę wszyscy pracownicy oszaleli. Jedni boją się, że stracą pracę, drudzy myślą, że teraz mogą robić, co chcą. Kowalski podszedł do Anny. Proszę panią, mam dziecko, kredyt na mieszkanie.
Nie mogę stracić tej pracy. Marcin, nikt nie mówił o pana zwalnianiu. Anna spojrzała na niego łagodnie. Ale wszyscy mówią, że jestem skończony. Kowalski był na granicy płaczu. Agnieszka prychnęła. Oczywiście, że jesteś skończony, ale co gorsza, teraz wszyscy myślą, że można przychodzić do pracy w dresach i nikt nic nie powie. I co w tym złego? Zapytała Anna. Co w tym złego? Agnieszka była oburzona. Nasze kontrakty z klientami są warte miliony. Myślisz, że prezes Mercedes-Benz podpisze umowę z kimś, kto wygląda jak sprzedawca gazet? Piotr odważył się wtrącić. Ale może liczy się to, co mamy do zaoferowania, a nie jak wyglądamy? Naiwność. Agnieszka machnęła ręką. W biznesie liczy się pierwsze wrażenie. Dokładnie to, co mówił pan Kowalski. Anna spojrzała na ojca. Widzisz, tato? To nie jest problem jednej osoby. To jest systemowy problem całej firmy. Stanisław milczał, obserwując sytuację. Wyglądał na człowieka, który stoi przed najtrudniejszą decyzją w życiu. Nagle Tomasz odezwał się złośliwie. A może ta cała sytuacja to jest test? Może Anna celowo sprowadziła na nas to wszystko, żeby zobaczyć, kto będzie lojalny? To nie test, Anna podniosła głos. To prawda o tym, jacy jesteście naprawdę. Napięcie w lobby było tak gęste, że można by je było kroić nożem. Wszyscy patrzyli na Stanisława, czekając na jego decyzję. Stanisław Nowak stał w centrum lobby, otoczony swoimi pracownikami, którzy patrzyli na niego z wyczekiwaniem. W jego oczach można było zobaczyć walkę między sercem a rozumem, między miłością do córki a troską o firmę, którą budował przez 20 lat. Wszyscy proszę o chwilę ciszy, powiedział w końcu głosem, który rozbrzmiewał echem w całym lobby. Agnieszka otworzyła usta, żeby coś powiedzieć, ale Stanisław uniósł rękę. Katarzyno, proszę zwołać wszystkich pracowników do sali konferencyjnej. Teraz. Wszystkich? Katarzyna spojrzała na niego zaskoczona. To ponad 100 ludzi. Wszystkich. Od sprzątaczek po dyrektorów. Chcę, żeby każdy wysłuchał tego, co mam do powiedzenia. Anna poczuła, jak jej serce bije szybciej. Tato, nie musisz. Muszę, kochanie. Muszę, bo ty masz rację. Stanisław spojrzał na zebranych. Ta firma to nie tylko budynek, biura i komputery. To ludzie. I jeśli ci ludzie nie potrafią traktować się z szacunkiem, to znaczy, że zawiodłem jako lider. Kowalski padł na krzesło jak worek ziemniaków. To koniec. Nie, Marcin. To może być nowy początek. Stanisław położył mu rękę na ramieniu. Ale tylko jeśli będziesz chciał się zmienić. Agnieszka pokręciła głową z niedowierzaniem. Stanisław, ty nie możesz być poważny. Nie możesz zrujnować całej firmy przez jeden incydent. Jeden incydent? Anna spojrzała na nią ostro. Pani myśli, że to był jeden incydent? Ile razy pani odmówiła komuś rozmowy o pracę, bo nie podobał się pani jego wygląd? Agnieszka zacisnęła usta. Jej milczenie było wymowne. Tomasz próbował jeszcze raz. Stanisław, pomyśl o akcjonariuszach, o zyskach. Pomyślałem. I wiesz co?
Najlepsze firmy na świecie to te, które szanują swoich pracowników. Google, Microsoft, Apple. Wszystkie one stawiają na ludzi, nie na dress code. Pracownicy zaczęli się zbierać w holu, słysząc o zwołanym spotkaniu. Młodsi patrzyli z nadzieją, starsi z niepokojem. Anna, Stanisław spojrzał na córkę. Czy zechcesz stanąć obok mnie podczas tego spotkania? Anna skinęła głową, czując na sobie ciężar odpowiedzialności. Nadszedł moment prawdy. Sala konferencyjna wypełniła się szybko. Pracownicy siadali w rzędach, szepcząc między sobą i rzucając ukradkowe spojrzenia na Annę. Atmosfera była gęsta od napięcia i niepewności. W pierwszym rzędzie siedzieli kierownicy działów, Agnieszka z wyniosłą miną, Tomasz nerwowo poprawiający okulary, a Kowalski z głową w dłoniach. Katarzyna Wiśniewska stała przy drzwiach z notesem, gotowa do robienia notatek. Anna zauważyła młode twarze w tylnych rzędach, praktykantów, młodszych specjalistów, ludzi z obsługi. W ich oczach widziała nadzieję, ale też strach. Strach przed tym, co się wydarzy dalej. Tato, czy jesteś pewien? Szepnęła do ojca. Stanisław skinął głową. Nigdy w życiu nie byłem czegoś bardziej pewien. Piotr podszedł do nich z laptopem. Panie Nowak, przygotowałem dane, o które pan prosił. Jakie dane? Anna spojrzała zdziwiona. Statystyki dotyczące rotacji pracowników, skarg do HR, przypadków molestowania w miejscu pracy. Stanisław spojrzał na córkę. Myślisz, że nie wiedziałem o problemach? Wiedziałem. Po prostu zamykałem na to oczy. Anna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Jej ojciec, człowiek, którego zawsze podziwiała, przyznawał się do błędu. W zeszłym roku złożono 47 skarg na niewłaściwe traktowanie przez przełożonych, czytał Piotr z ekranu. Rotacja w niektórych działach sięga 60% rocznie. Agnieszka wstała z krzesła. Stanisław, to są normalne statystyki w branży. Normalne nie znaczy właściwe, odpowiedział stanowczo. W sali zapanowała cisza. Wszyscy czekali na to, co nastąpi dalej. Anna spojrzała na zebranych pracowników. Widziała w ich twarzach całe spektrum emocji. Od nadziei po przerażenie, od wdzięczności po gniew. Państwo pewnie się zastanawiają, dlaczego tu jesteśmy, zaczęła Stanisław, chwytając mikrofon. Dzisiaj wydarzyło się coś, co otworzyło mi oczy. Poznałem prawdę o tym, jak niektórzy z was traktują innych. Murmur przeszedł przez salę. I postanowiłem, że czas na zmiany. Radykalne zmiany. Anna wzięła głęboki oddech. To był moment, który zmieni wszystko. Stanisław Nowak stanął przed mikrofonem, a cisza w sali była tak głęboka, że słychać było bicie serc. 20 lat temu założyłem tę firmę z jedną zasadą – szacunek do człowieka. Dziś dowiedziałem się, że straciłem z oczu tę wartość. Jego głos drżał z emocji. Moja córka Anna przyszła tutaj incognito i została potraktowana jak śmieć przez własnych pracowników naszej firmy. Murmur przeszedł przez salę. Niektórzy patrzyli na Annę z niedowierzaniem. Anna, podejdź tutaj. Stanisław wyciągnął rękę.
Anna stanęła obok ojca, czując na sobie setki par oczu. To jest moja córka. Studentka psychologii, wolontariuszka w schronisku dla bezdomnych, człowiek o wielkim sercu. I została nazwana obdartusem z ulicy przez ludzi, którym płacę pensję. Agnieszka wstała gwałtownie. Stanisław, to prowokacja. Ona celowo się przebierała. Przebierała? Anna wzięła mikrofon. Miałam na sobie normalne, czyste ubrania. Jedyną różnicą było to, że nie kosztowały fortuny. Ale w biznesie, zaczął Tomasz. W biznesie liczy się człowiek, przerwała mu Anna. Czy wiecie, że wczoraj w schronisku poznałam inżyniera, który stracił pracę, bo nie stać go było na nowy garnitur po tym, jak spłonął mu dom? Cisza. Czy wiecie, że nasza sprzątaczka pani Krystyna ma doktorat z literatury, ale nikt nie chciał jej zatrudnić, bo ma 60 lat i nie wygląda młodo i dynamicznie? Pani Krystyna, siedząca w tylnym rzędzie, zaczęła płakać. Stanisław wziął mikrofon z powrotem. Od dziś wprowadzamy nową politykę. Każdy człowiek w tej firmie będzie traktowany z szacunkiem, niezależnie od pozycji, wieku czy wyglądu. A jeśli klienci będą niezadowoleni? Zawołał ktoś z sali. Anna uśmiechnęła się. To znaczy, że to nie są nasi klienci. Prawdziwi partnerzy biznesowi cenią jakość pracy, nie cenę ubrań. Marcin Kowalski, Agnieszka Zawadzka, Tomasz Górski. Stanisław spojrzał na nich. Macie wybór. Albo uczestniczycie w zmianach, albo szukajcie pracy gdzie indziej. Kowalski wstał powoli. Chcę się zmienić. Proszę mi dać szansę. To był punkt kulminacyjny. Moment, gdy stary świat ustępował miejsca nowemu. 6 miesięcy później Anna stała w tym samym lobby, ale wszystko się zmieniło. Recepcję obsługiwał teraz Piotr, który został awansowany na koordynatora do skład kultury organizacyjnej. Monika została przeniesiona do działu HR, gdzie pomagała tworzyć nową politykę rekrutacji. Jak tam nowy projekt? Zapytał Piotr, podając Annie teczkę z dokumentami. Fantastycznie. Program stażowy dla osób z trudną sytuacją życiową rusza pełną parą. Anna uśmiechnęła się. Mamy już 20 kandydatów. Przez lobby przeszła pani Krystyna, ale już nie jako sprzątaczka. Została asystentką w dziale tłumaczeń. Machała do nich wesoło. Marcin Kowalski podszedł do nich z kubkiem kawy. Ostatnie miesiące bardzo go zmieniły. Uczęszczał na kursy zarządzania zespołem i treningu empatii. Anna, chciałem ci podziękować, powiedział szczerze. Uratowałaś mi życie. Nie tylko zawodowe, także prywatne. Żona mówi, że jestem teraz lepszym mężem i ojcem. Cieszę się, Marcin. Zasługujesz na to. Agnieszka Zawadzka po 2 tygodniach walki zdecydowała się odejść. Tomasz został, ale przeszedł długi proces przeszkolenia. Teraz prowadził warsztaty dla młodych programistów. Stanisław wyszedł z windy z szerokim uśmiechem. Kochanie, mam fantastyczne wiadomości. Podpisaliśmy kontrakt z największą firmą technologiczną w Europie. Gratulacje, tato. Wiesz, co powiedzieli?
Że wybrali nas, bo słyszeli o naszej kulturze organizacyjnej. Podobno jesteśmy teraz wzorem dla innych firm. Anna poczuła ciepło w sercu. To dopiero początek. Masz rację. A wiesz co? Dostałem propozycję wystąpienia na konferencji w Berlinie. Chcą, żebym opowiedział o tym, jak jedna młoda kobieta zmieniła całą firmę. Nie ja ją zmieniłam, tato. My wszyscy ją zmieniliśmy. Stanisław objął córkę. Jestem z ciebie dumny i wdzięczny, że masz odwagę walczyć o to, w co wierzysz. Anna spojrzała przez szklane drzwi na tętniące życiem biuro. Ludzie różnych wieku, w różnych ubraniach, o różnych historiach, wszyscy pracowali razem, szanując się nawzajem. To była prawdziwa zmiana, a czasem potrzeba tylko jednej osoby, która powie dość, żeby zmienić cały świat.